Raz, dwa, trzy. Dzień Boberek o poranku, czwarta czternaście, a ja lecę na kolejną podróż. Lecę na kolejną podróż do Stowarzyszenia Miłośników Historii Kujawska Husaria. trzysta kilometrów przede mną, także jadę, nie obijam się i będę się odzywać dalej.
Na kaszubskim brzegu, gdzie wiatr szumi w trzciny, tam albatros płynie wśród fal i głębin. Dumni z naszych skrzydeł, siłą serc spajani, kaszubskie albatrosy.
Plan, że podjadę na tyle blisko do niego, że nie otworzy bagażnika, nie wyciągnie legenda. Witamy podrobiańca głównego. No to ty.
Aha, to witam bardzo serdecznie, Kaszubski Poszukiwacz z tej strony i mój najlepszy friend Deusiaszku. No właśnie, Deusiasz.
Buziaka ci nie dam, sorry.
Tak wyszło. No, trudno.
Czekamy na resztę albatrosów. Mam, miejmy nadzieję, że ktoś tam dojedzie od nas. Liczymy na Zbycha.
Pozdro Krzysiek, dzięki za kubeczek. Więcej tych procent, ja zniżki. To mogę rozdać.
No, dostałeś dużo, dużo procent. Yy, to jest oczywiście termosik.
<laughs> Dużo procent.
A ja dostałem też fajne prezenty. I bardzo, bardzo dziękuję Arminowi.
A ja mam pytanie do ciebie, bo tutaj jest o, do Odyńców pięć procent zniżki, tak?
No.
Nie wiem skąd Krzysiu to ma, ale dzięki bardzo.
Na bieliznę. Bieliznę odyńcową.
A jak jeszcze dołożą Kaszubski Poszukiwacz hasło, to będzie kolejne pięć procent i będzie łącznie dziesięć, czy...
No nie wiem właśnie.
Nie, nie ma współpracy.
Dobra, do rzeczy.
Do rzeczy. Do brzegu.
Yy, od Złotego Szpadla dostałem piękny kubeczek. Od Klaudii, od Karabina również. W środku kolejne skarby.
Polecam kawkę z Kaszubem. Zapraszam serdecznie wszystkich chętnych na do, dodatkowy power przed poszukiwaniami.
No, zaraz będziemy pić. Ale pierw musimy się zarejestrować, a widzieliśmy, że Uki Szczecin też nawet dojechał do nas.
To może dostanie jakiś gifcik od nas. Od...
No, liczymy na to, że dostanie, bo był grzeczny w tym roku.
Liczymy na to, <laughs> liczymy na to, że my może my dostaniemy.
Startowy odebrany. Stowarzyszenie stawia na ekologię. Magnesik i inne gadżety. A tu jak zwykle wywiady celebrytów. Standardowo na zlotach. Chleb ze smalcem i ogóras. Coś cudownego. Czekamy na otwarcie zlotu i lecimy na pole. Z nami Zbysiu, tatuś kaszubskich albatrosów. Jego żona. O, tam gdzieś oczywiście Kaszub w tle. Standardowo. I zaraz idziemy kopać.
Nie.
W krainie życia będę widział Boga.
Co? Nie, no ale przepraszam, gdzieś tam, nie?
Mam monetkę i to jakąś fajną.
Proszę. Za chwilę się wymienimy.
Nie wiem, co to jest.
Towar, sto osiemdziesiąt chyba, nie.
A ten jest sas?
Ja mam monetkę, jeden fenol pruski.
Albo sasik.
I tu koledzy mają jakąś ciekawą. To jest August trzeci Sas.
No.
Tak, a ten grubas, no.
No, mogę zobaczyć?
Dużego nie miałem tego.
Szeląg.
No. Fajnie, fajnie.
A jaki ładny stanek.
No.
Proszę.
A kolega przed chwilą znalazł fenolka.
Bez honorka nie wraca.
Tak.
Spoko, polmosy też wychodzą. I mamy guziczka. Prusaczka. Tak mi się wydaje, że to guzik pruski jest. Z tyłu ładne napisy. No i mamy monetę. <laughs> Ojej. To co? Strzelamy to na G P S-a. No aż mi dwa złote wypadło. Ale mamy nasze współczesne, piękne dwa złote. Tu spotkaliśmy Łuki Szczecin. Dzień dobry, witam.
Jestem z Gniezna, nikt mnie nie zna, siemano.
Aha, okej.
Pozdrawiam widzów Bobereczka.
A ja pozdrawiam widzów Łukiego.
Uśmiechnij się, to ty jesteś taki poważny, kurde, zawsze, ja nie wiem, jak ksiądz.
Nie, bo ja tylko u Kaszuba robię siebie debila.
Tam się nie da nie robić. To jest tak niski poziom <laughs> spotkań z tym człowiekiem yy, i, i tych, i wypadów, że tam po prostu trzeba się dostosować, bo inaczej człowiek wygląda naprawdę na jakiegoś czubka.
No, to prawda. No, dlatego ja u mnie... No my... My, my na wypadek więcej gadamy niż poszukujemy.
No i właśnie o to chodzi.
Gramy w kamień, papier, nożyce i robimy sobie wyzwania.
Ja też już robię rundkę, idę sobie już do auta, bo już mam. Generalnie przyjechałem tutaj dla ludzi, a nie pokopać.
No pewnie. A ogólnie coś kopnąłeś?
Kopać. W międzywojnie dwa fajne okucia. E, jedno z drewienkiem jeszcze i drugie zdobione.
Widzicie? Widzicie? Można, można.
Zabezpieczyłem już, bo cienkie miedziane blaszki, ale ładne rzeczy.
U was wychodzą międzywojnie w okolicach Szczecina? No.
Ciężko, było, ciężko tam było, ciężko było trafić.
Wiesz, że ja siedem lat łaziłem za międzywojniem i obok Słupska w końcu trafiłem?
Nie, ale ostatnio byłem u, u znajomych daleko Warszawy, pięćdziesiąt kilometrów i <laughs> przez półtorej godziny sześć monet z międzywojnia, więc morda się cieszyła.
Hmm.
Zajechane, bo zajechane przez nawozy, ale...
Ale są najpiękniejsze monety.
A tutaj też trafiłem piąteczkę, też zajechaną, ale widać, że pięć groszy, więc super.
A ja trafiłem Sasika.
A dazem przepiękną łyżkę, yy, albo dla mnie po hebrajsku, żydowska, posrebrzana, wygła trochę, ale pięknie zdobiona, hebrajskie chyba napisy lub arabskie.
Wow. Można? Można.
Można, przepiękna. Cudo po prostu dla mnie. No, nie widziałem jeszcze pozostałych fantów, ale na razie chyba fant wypadł. Super.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy.
Kopiemy dalej.
Trzeba się napoić. Z legendą dwójką.
Cała ekipa. Witamy pana Dazem Wykopki. Dzień dobry.
Elo, elo, zimno. E, tak, nie wycięty.
Czy to dla mnie?
I nie, w sumie nie trzeba.
No piękny, bardzo dziękuję.
Magnesik. Nie chciało mi się, nie miałem czasu wycinać.
Ja niestety jestem biedny i nic nie dam, bo nie mam.
Dalej. Ale ja mam.
Bardzo dziękuję. Panu Kaszebłowi to...
Ja też podziękowałem wcześniej.
O kurczaczki.
I podstaweczkę pod kawę albo pod piwko.
Ja. Ale piękne.
Ja myślę, że nie chwaląc.
Ładnie, o.
Prawie, że to uczynię.
No poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Daj na chwilę. Już jest ładnie.
No.
Teraz możesz pokazać.
Ja no po prostu.
Do góry. O. Elegancko.
Bardzo dziękuję. Dziękuję za spotkanie.
Ja również w takich warunkach.
Coś ci wyszło?
Wiesz co, tą łyżkę tam żydowską, czy tam jaką?
Trzymaj.
No poza tym to tam, nie wiem, jakaś, jakaś klamerka, pierdoły. I zobaczcie tutaj Jacek. Oczywiście Tannenberg pokażemy. Nasza sekcja. Siekierka, toporek.
Andrzej zaorał.
Ty, no powiem ci, że to świeże to to nie jest, nie?
No.
No, na pewno.
<laughs> Nie no, graty.
Moje gratulacje.
Ja pierdzielę, ty. Ej no. Powiem ci, że... Ty, no nie wiem. Siekierka?
No. Ale nie, nie jakaś rzymska, nie wydaje mi się, bardziej jakieś średniowiecze.
Nie, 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 to jest, wiesz, tylko... Ej no, ostro. Zajebiste.
Tylko nie ma, nie mam gdzieś, żeby to opisać.
A Daria trafiła piękny medalik. No super, gratulacje moje. Pięknie. Nie wiem, co to jest, ale wygląda na coś grubego. O kurczę. Uuu. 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 Uff. Co to może być? Jakiś talar?
No, nieźle. <laughs> Nie wiem, co to jest, ale wygląda bajecznie. dwadzieścia fenoli, te takie ząbkowane.
Kanciaste.
No, kanciaste.
Pospolita, a tak nigdy nie trafiłem nawet.
Ja też nie.
Ja też nie.
Ale, ale
Dajcie, ja
Ale już, już trafiłem.
jesteś świadkiem, że ktoś trafi w końcu.
Pik, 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 pik. Pan Grzegorz trafił taką ładną blaszkę.
Kurna blaszka. Powiedziałem, jak wykopałem.
tysiąc dziewięćset trzynasty rok.
I szesnaście na dole, nie?
No.
A co to mogło być? Nie wiem, to jakiś krzyżyk na górze jest? Nie wiem, czy widać.
No.
Ale ciuchcie.
Fajna rzecz.
Tak?
Jak, jak samopoczucie?
Chcesz się zamienić z krajcarem twoim?
Nie, dzięki. No i Deus. Teraz wszystko do woreczka i do, i do biureczka.
I do biureczka.
Grzesiek też już wypisał co swoje. A ja wykopałem te trzy monety i Bozie. Amen. Idziemy na ognisko. Rypniemy sobie kiełbaskę.
Kiełbaski, dziewczyny, wszystko to co najlepsze po zlocie.
No i czekamy na te wygrane nasze ze zlotu.
Nasze.
To znaczy moje, no, no dobra.
Twoje.
<laughs> Zaraz zobaczymy, co tam dobrego będzie do jedzenia.
No.
Na pewno jest to.
Ma to sto lat.
Fajnie. Na pewno jest to, na pewno to. O, te, te muszkietury jeszcze nie dojechała do nas.
No taka siekierka. Ktoś znalazł siekierkę jakąś, nie? Niby. Gdzie to masz, Robert? I co jest? Nie, ja nie wiem.
To jest z pasa.
Może być.
Serce z klamry.
Najlepsza część zlotu, najsmaczniejsza. Potem wpada kiełbasa, a Albatros tatuś siedzi i nic nie je. Co to ma być? Czemu nie jesz?
A.
Okej. Piękny żureczek. Grzegorz pan, no powiedzmy.
Piękny kaszubek.
Tatuś je. Emilka też. Pięknie. Smacznego wszystkim.
Ja ci powiem, że te.
To mi kolega podpowiada, że aluminiowa blaszka.
Ze złomu.
Ja wiem czyja.
To była też epoka jakaś, bo jest, mamy tutaj krzyż maltański, to jest no, godne nagrodzenia. To na pewno będzie twoje? Kaszubskie, tak? Zgadza się. Gratulacje.
Brawo!
Dziękujemy ślicznie za zaproszenie. Kaszubskie Albatrosy niedługo odlatują.
My też dziękujemy. Dziękujemy, że przyjechaliście i fajnie było się spotkać. I mam nadzieję, że do następnego razu gdzieś.
Dla ciebie.
O, pieczy tylko raz.
Jeszcze raz. Nie jak Łukiego dwa razy, no to raz
Tak jest.
Jeszcze raz bardzo dziękujemy.
tylko.
Nie ma za co. I do następnego. Dzięki.
Dzięki.
Kończymy na dzisiaj. Jeden albatros, drugi.
Trzecia?
Albatrosica.
Albatrosica.
I tata albatros. Adios.
Pa, pa.
Na zakończenie jeszcze w sumie taka mała gra. Kamień, papier, nożyce. Kto przegra, je liścia. Oczywiście.
Trzy razy, trzy razy grałem z Bobereczkiem, trzy razy przegrałem. Zmusi mnie do czwartej gry i nie wiem. Do trzech razy, tak?
Także raz, dwa, trzy. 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 Jeden, zero dla Kaszuba. Raz, dwa, trzy. Jeden, jeden. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dwa, jeden dla Kaszuba. Kurwa. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Yy, dwa, dwa.
Dwa.
<laughs> Raz, dwa, trzy.
Ja! Znowu przegrałem. Co to miało być?
Proszę bardzo.
Trzy sekundy?
Grzesiu, trzy sekundy żujesz liścia. Ale do kamery.
Ci są kurwa chore.
Ale, ale pyszny, co?
Ja pierdolę.
Mniam, mniam.
Na razie.
Smakowało?
Także no niestety Kaszub.
U.
Jaki, jaki legendziarz?
Ale byłem już tak blisko, ja ćwiczyłem.
Aha, okej. No ale cieszę się, że podjąłeś się tego wyzwania.
Zawsze. Następnym razem, następnym razem będzie kupa.
Dziękujemy ślicznie. Piona.
No idę, pa.
Nara. Dziękujemy. Kaszubskie albatrosy wracają do swoich gniazd, czyli do domu. Ja do domu, Kaszub do domu. Mamy najdalej. Zbyszek wraz z żoną chyba już wrócili, tak mi się wydaje. Daria z kaszubskich albatrosów chyba tak samo. Dziękujemy za cudowne spotkanie, za cudowny zlot. Przede wszystkim prezesowi Kujawskiej Husarii, Przemkowi Gapińskiemu. Super, mega dziękujemy za zaproszenie albatrosów. Dzięki śliczne za spotkanie z Ukim Szczecin. Dziękuję Ci, Uki. Dziękuję również Dazem Wykopki. Mega ludzie, naprawdę cudowni, empatyczni, do pośmiania. No niestety, nie wypiliśmy czegoś tam mocniejszego, no bo wiadomo, to człowiek jedzie, na jeden dzień od razu wraca, ale będzie jeszcze pewnie okazja. Fajny, naprawdę super zlot. Tu nawet nie chodzi o, o znajdki, tylko przede wszystkim o spotkanie. Zostaliśmy zaproszeni jako kaszubskie albatrosy, co nas mega zmotywowało do, dalej, do dalszej prowadzenia tej grupy, na którą oczywiście zapraszamy Was wszystkich.
Bardzo, bardzo fajnie było. Yy, Grzesiowi tam wyszła taka fajna blaszka, to, to wbijajcie do niego na kanał. Ja takie dwie monetki fajne też trafiłem, w sumie nawet trzy, bo tego fenola to, to nie, nigdy takiego nie znalazłem. Mega fajny. Yy, takie, wiecie, ja się jaram też takimi monetami, bo, bo u nas na, na naszych terenach takie monety po prostu albo mega ciężko znaleźć i no po prostu nie występują. Yy, także fajnie co innego pokopać, a ja Was zapraszam na następne filmy, na następne relacje z poszukiwań, ze zlotów i subskrybujcie mój kanał. Do Kaszuba wbijcie również. Zapraszam Was wszystkich i komentujcie, lajkujcie, bawcie się dobrze, trzymajcie się, do zobaczenia, hej!